I to jest właśnie ten czynnik psychologiczny, że trzeba się nafutrować teraz tak jak prawie na wakacjach. Natomiast zobacz też, co robi wiele osób na śniadaniach hotelowych. Wiadomo, że w domu, kiedy jesteśmy, to otwieramy tą lodówkę i decydujemy się. Może na jakąś fajną bezglutenową bułę, czy jakieś inne pieczywo od Bogdana z jakimś akcentem dobrej szynki. Bo jednak te wielkoformatowej produkcji, które są nawalone fosforanami i jakimiś innymi rzeczami, to raczej bym nie polecał.
Nie, nie.
Ale jemy sobie to śniadanko, wyjmujemy z tej lodówki to, co mamy. I to śniadanie jest bardziej takie monoproduktowe, czyli decydujemy się dzisiaj na przykład na owsiankę z bananami, z orzechami, z mlekiem migdałowym czy z czymś tam. A kiedy jesteśmy na hotelowym śniadaniu, to patrzymy na ten szwedzki stół i patrzymy, wow, ale jemy oczami, nie? Moja babcia świętej pamięci miała takie ponoć porzekadło, że oczy chcą, dupa nie chce. I powiem ci, że to faktycznie świetnie pasuje. Dlatego, że my zaczynamy właśnie często od błędu numer 1, kawusia. Tak jest, sok pomarańczowy z kartonu. Do tego jajka, do tego szynka, do tego owsianka, do tego przecież ciasto, no bo jakieś tam ciasta i inne wyroby cukiernicze zapłacone było, trzeba się nażreć, nie?
I zapłacone było.
I to jest właśnie ten czynnik psychologiczny, że trzeba się nafutrować teraz tak jak prawie na wakacjach. I zobacz, co się stało. Dostarczyliśmy białko, tłuszcze, węglowodany, skrobie, cukry, kawę i tak dalej.